W wolnej chwili mamy do rozliczenia zlecenie za Sandrę Dorset.
Siemanko.
Dobrze sobie wtedy poradziliście, ty i ten twój przyjaciel. Do zobaczenia.
Od razu tutaj właśnie do nas zadzwoniła Wakako. No i mówi, żeby nie dać na siebie za długo czekać. <clears throat> Także jedziemy. Nie no, ta jej fura to nie. Już wolę tego pseudogolfa. Też coś jest? Sprawdzimy później.
Jak ona to robi, że się nie połamie? Uspokój się.
Tam też coś jest.
No proszę, V we własnej osobie w moim skromnym salonie.
Wakako. Dawno się nie widzieliśmy.
Mogę spocząć?
Co cię sprowadza?
Mamy nierozliczone sprawy. Sandra Dorset, pamiętasz?
Nie zapominam takich rzeczy, V.
No to...
Oto twoja zapłata. Jest jeszcze całkiem niezły dodatek. Ripperdoc wykona dla ciebie Dermo Imprint z funkcjonalnością zakłócania broni typu Smart. To specjalność Tiger Claws.
No dobra.
Podejrzewam, że mało kto zna Westbrook tak dobrze jak ty.
Moi mężowie znali Westbrook. Każdy z nich był wysoko w hierarchii Tiger Claws. Rządzili w Japantown.
Czym się zajmowali?
Tym, na czym najłatwiej zarobić i co daje władzę. Sprzedawali seks i zakazane technologie.
Proste. Dobra, uciekamy. Fajnie, że dałeś nam pieniążki. Jeszcze mamy darmową nagrodę do odebrania.
Próbowałeś tęczowych popersów? Purple Haze? Mamy wszystko.
Także wsiadamy i jedziemy.
Zejdź mi z drogi.
Da się tu przejechać? Musi się dać. Naszym nowym, nowym pojazdem. Już tamten został nam zakonfiskowany. To musimy sobie czymś radzić, tak? Uuu, tutaj sportowe furki fruwają. Do tej Night City po tym hotfixie, który dzisiaj, czyli w... Dobra, dobra, pamiętam o walkach. Będziemy się prać. Po tym hotfixie, który wyszedł dzisiaj, czyli yy, dwunastego grudnia. Dobrze, że sobie szybko tak poradzili z tym fiksowaniem. W sumie musieli to zrobić, tak? Tu coś jest. Chyba mnie lubią. Dobra. Dawaj.
Nie tak, no kurwa!
Ach. To Bożym go może trafił. Dobra. Leży. Jeszcze ktoś? Jeszcze ktoś. Dobra, przemieśćmy się, aby mieć lepszą pozycję.
Trzeba zachować czujność. Gdzieś tu jest.
Cywil. Mógłbyś się nie pchać?
Zneutralizuję go!
Kogo, mnie? Zapraszam.
A, możemy tu sprzedawać klamoty. Bardzo dobrze. Hmm. Pulsar wygląda nieźle. Sobie tego pulsara zostawimy. Git. I szybciutko ekwipunek. Wygląda nice. No i dobra, widzicie? Kawałek się przejechaliśmy. Ktoś tam ma do mnie jakieś wąty. Uciekamy. Wow, wow, wow.
You want a challenge, I'm bringing the talent, I'm flowing quicker.
Ciekawe, czy te fury się naprawia gdzieś.
Now you're falling behind. Till I vanish, I manage to make you panic.
To jest szybka podróż.
Got a shadow that's taller than mine. Got this to my alliance,
A my jedziemy. Chillujemy się po tym pięknym mieście.
we only
Już tak mniej zbagowanym. Cieszmy się i radujmy.
mastering English. Don't be negative bitches because we
Tutaj jakieś obcierki.
that be scaring them locals. We gon' be making the riches and you be tasting delicious flavors of music. Just put it up in your blowholes. Let it into your veins, soak up into your brain. Taking the pain while it's painting a picture. I'm never gonna refrain till everybody's the same. Breaking your spirit with my lyrical scripture.
Idziesz na farsz do glinu!
No, furę jeszcze podpaliłeś. Czy jesteś poważny? Krótka piłka.
Ciekawe, czy da się
Opiates intense like a sunbeam.
gdzieś podjechać, naprawić.
Forever until Armageddon severs my spirit, then buries my body in the desert.
Jak ona się pali,
For real, my lyrics are bomb when you hearing the song. When I spill the shit, my rhymes.
to wiadomo, że niedługo może ją strzelić.
It feels them earthquakes. We really didn't got it to put meals on your plate. Guaranteed fresh, always please.
Do wszystkich jednostek wspierających działania N C P D. Podejrzenie przestępczości zorganizowanej w pobliżu Ross Street i Shipyard Way. Grupa tak zwanych kosiarzy kierowana przez Jelenę Sidorową zaatakowała bezdomnych.
Co? Przycedzimy zwarcie.
Za zneutralizowanie zagrożenia władze Night City wypłacą nagrodę.
Okej. A my idziemy do doktorka.
Pokaż, co masz.
Wybieraj.
Eee, to miało być jakieś darmowe, tak? Rzeczy. Eee, odbierz darmową nagrodę. Co, z handlu coś? Trochę jest to dziwnie zrobione, muszę wam powiedzieć. To jest tysiąc. Eee, może dowiemy się.
Hmm. Łącze osobiste. Jest. Co on robi? No dobra, odebraliśmy. Trafić może i trafiłeś.
Dalej, dalej, dalej!
Ale odlatują fajnie.
Niosę prawdę! Prawdę!
Co ty niesiesz? Jeszcze ktoś? Chyba mu się ręka oderwała lekko. Od reszty ciała. I tutaj jeszcze. Pan inteligentny inaczej.
Motorek. Są takie po prostu miejsca na mapie do wybicia. Podskoczymy sobie tam, a co? Może nawet na motorku.
Czemu to się dzieje?
Jesteś w gównie po uszy.
Dobra.
Nie, ja nie chcę umierać.
Ty nie musisz umierać. Snajper.
Zniszczę cię! Говно. Ты меня бесишь. Ага.
Ale ja miałem tutaj inną broń, ekwipunek. To jest strzelba?
А? Прям по яйцам! Chciało zaboleć!
Amunicja mi się powoli kończy.
Jest mój!
Dobra.
Zniszczę cię!
No, wychyl się.
Równo bić!
W końcu. Gościu, chcesz mnie zaskoczyć?
Co wy odpierdalacie? Spiąć dupy! Dobrze ci tak!
Przeładuj mi to ładnie.
Równo bić!
Równo bić. Wszystko zrozumiane. Dobra, ten już nie żyje. Doładujmy sobie. Gdzie jest ten pan snajper? Tam.
Долбоебы, в укрытие!
Ruskie. Ciekawe, czy ktoś wpadł na trzyki bryjki. Dobra, gryzie ziemię.
Też gryzie ziemię? Nie powiem, ta strzelba mi się podoba bardzo. Zbadajmy tutaj zwłoki tych ludków. Pan snajper to aż tam. Zabezpiecz teren, dozwolone użycie przemocy bezpośredniej. No, policja naszych czasów, no. Znaczy naszych czasów Night City oczywiście.
Chuja możesz!
Ty też. Tam jest. O! Jesteś sama. To się ma ogarnąć.
Równo bić! Musiało zaboleć!
Materiały wybuchowe koło mnie. To nigdy nie jest dobry pomysł.
Jest mój!
Mój ci on? Jesteś pewna? Granat.
Cię kurwo zaraz trafię drugi raz!
Tak?
Jest mój!
A ty jesteś moja.
Spokojnie. <laughs> Debil. Skal- ze skalpelem na mnie? Ktoś tutaj ma wysokie mniemanie o swoich skillsach. Wow, wow, wow. Kontrolnie. Pięknie.
Kurwa, padać jak muchy!
A no tak. Dobierasz sobie marnych ludzi. Tam jesteś. Dawaj wszystko, co masz. Okej. I wychodzi, że chyba sobie zrobiliśmy to zadanie, tak? Wyjdźmy na zewnątrz. Widzę, że tak nie do końca oteksturowaną zewnątrz. Zapraszam. Patrzmy, co mamy w ekwipunku. Okej. Dla mnie pasuje. Snajperka snajperką. Mm. Szturmowy karabin. Się przerzucimy na to. Okej. I strzelba. Strzelba jest strzelba. Gdzie, gdzie ten nasz pojazd? siedemdziesiąt metrów. Utknął? Boże drogi.
Dobra. Patrzę na kolejne jakieś zadania. To zrobimy w kolejnym. Porozmawiać z Barrym. Dług u Wiktora. Oczywiście, że z... ogarniemy. Ile ten samochód? czternaście koła. No chyba sobie jaja robisz. Dobra, widzimy się w Afterlife. Ja tam pojadę i zrobimy to w kolejnym odcinku, także trzymajcie się i do następnego. Hej!
Żryjcie ołów, skurwysyny!
To będzie niebezpieczne.
Nie martw się, malutka. Jesteśmy kuloodporni. Rusz dupę!
Co tam się odpierdala?
Lubię Night City. Pierwsza liga, Jackie. Jak ci się podoba? Pierdalamy!
Jesteśmy ujebani, słyszycie?